Hej, hej, hej wam wszystkim serdecznie. Witamy was na kanale Szeregowy Wujo. Zapraszam do obejrzenia poprzednich live'ów, odcinków. Tam dowiecie się wiele ciekawych rzeczy, może mniej ciekawych, ale naprawdę dużo odpowiadam na pytania. Łapkowania, subskrybacji i powiększamy zasięgi, żeby nas było więcej, bo tak jest coraz ładniej. Widać to na live'ach. A dzisiaj tak nietypową sytuacją opowiem wam, jak to się mówił, że czy bym cofnął czas, żeby drugi raz nie iść do wojska? Tak. Dlaczego? I tutaj powiem wam inaczej. Może nie dlaczego, ale jakie są przyczyny. Może to opowiadałem, może nie. Nigdy nie wiadomo, gdzie trafisz. Czy daleko od domu, czy blisko. Zawsze możliwość przeniesienia jest, jak to się mówi, z wyspy. Ale tak naprawdę zastanowiłbyś się, że jesteś daleko od domu, masz żonę, dzieci. Czy to jest najważniejsze, żeby z tego zrezygnować? Znam wiele osób, którzy przez dwadzieścia lat, można powiedzieć, pełnią służbę daleko od domu. Nie widzieli, jak swoje dziecko dorasta. Żona też, można powiedzieć, zapomniała o tym,
Well, you know, I had them brought down from a triple A to a double D, and my back pain just disappeared.
jak wygląda mąż, bo tylko na weekendy przyjeżdża. Dziecko jeszcze nie da się wytłumaczyć, że to robisz dla zarobków. Poświęcasz część swojego życia tylko po to, żeby trochę chleba przynieść do domu. A pamiętaj, dziecko jak wyrośnie, to tak wyrośnie. Ja to mówię tylko o takich sytuacjach, jeżeli masz żonę, dzieci, czy planujesz w ogóle. Ale zawsze też zaraz powie, ale możesz sobie zaplanować dzieci, znaczy wróć, żonę, jak będziesz na jednostce. Ale pamiętajcie, że to jest twój przykład. Ale wiele innych przykładów jest tak, że już masz żonę, dziewczynę. I teraz sobie wyobraźmy, co będzie, jeżeli musisz daleko pójść. Pojechać do jednostki i tam służyć. Czy to jest warte w swoich, jak to się mówi, swojego krótkiego życia? Jeżeli ja bym miał możliwość zmienienia tego wszystkiego, bym nie poszedł jeszcze raz do wojska. Na wyspie. Dużo straciłem, dużo nerwów straciłem.
I czy to było to wszystko warte dla państwa, które i tak, jak to się mówi, nie szanuje mnie? Bo taka jest prawda, zaczynając od podstaw. Tam, gdzie zaczyna się wojsko, kończy się logika. Bo według mnie jednostka wojskowa na wyspie, którą tutaj mamy, tutaj gramy, jest normalnym szkołą dla chorób umysłowych. Oczywiście tutaj nie mówię o tym, co reklamują na Twitterku, bo jest całkowicie inna rzecz, to inaczej to wszystko wygląda, nie? Inaczej to widać. Ale ten, który już ugryzł, który przebył na wyspie chociaż rok, ma też różne zdania. Bo pamiętajcie, że każda inna wyspa jest inną wyspą. Ale musimy się zastanowić, my razem wszyscy, członkowie jednej, można powiedzieć, gildii, czy my to robimy dla siebie, czy dla kogoś innego? Ja tutaj nie mówię, że jestem na anty, tym bardziej podobne, ale w moim położeniu, które ja się znalazłem i co odczułem, co przeszłem, bym to wszystko chciał zmienić. Ale już jest za późno. Za chwilę też powie, że dlaczego nie zmieniasz, dlaczego nic nie zrobiłeś w tym kroku. Wiecie dlaczego? Bo taki jestem. Osobą niezdecydowaną, ale mi to fajnie z tym, miło, sympatycznie. Ten, który jest miękki, musi mieć twarde pośladki, jak to się mówi. A tym bardziej na wyspie. Dzisiaj tak całkowicie temat zeszłem, bo miał być dzisiaj dzień dla mnie. Może tak zacząłem myśleć, czy to wszystko się opłaca? Nie? Tak naprawdę jasne, że się opłaca, że żartuję wam wszystkim. <laughs> Tak dochodzi dzisiaj do zastanawiania się. Wam dałem wam, żebyście mogli wam się zastanawiać. No, aha, aha. Dobra, tak naprawdę. Ja bym zmienił swoje, ten, bo dużo pytań dostałem, czy byś zmienił swoje życie, tym bardziej podobne. Na live też zadajecie mi takie pytania, więc wam odpowiadam tu i tam. Um, I tak naprawdę życie nie polega na tym, żeby spełniać się, może, może nie spełniać, źle powiedziałem. Właśnie to jest, żeby się spełniać, ale w takim kontekście, że Rodzimy się po to, żeby innych kochać. A nie, żeby przez, jak to się mówi, służbę te rzeczy tracić. Są jakieś, jak ktoś powie mi, ale są dodatki, za to pieniądze są dodatkowe, za to, że jesteś daleko od domu. Tak, są. Ale czy to jest warte widzieć żonę raz na tydzień, dwa tygodnie? Nie wiem, czy powiedziałem, czy nie, ale nie widzisz, jak dziecko dorasta. Nie widzisz, jak te, za jakieś kilka stówek więcej, bo wyspa tak <laughs> mało ocenia? Co, szkolicie się? Bo myślicie, że, że wyspa to jest jak rodzina? Rodziny nie ma gdzieś indziej niż u siebie w domu. Nikt ci nie podziękuje za to, że co zrobiłeś, nawet dla narodu, czy dla wyspy, czy dla świata, bo nikogo to nie interesuje. Tak? Jedyna co osoba, która może ci podziękować, to jest twoja żona. Że byłeś przy niej, kiedy potrzebowała. A podczas jakichś innych rzeczy? Nikt ci nie podziękuje. Wiesz, komu podziękują? Twoim przełożonym. Czy ewentualnie dowódcy. A tak naprawdę że jest taka prawda, że ci najniżsi, ci naj, naj, najniżsi robią czarną fuchę. Są gnojeni, tym bardziej podobne, ale całą pracę oni wykonują. Pokażcie mi trzy więcej U, którzy potrafią to i tamto ogarnąć. Nikt się tak praktycznie nie znajdzie. Są oczywiście, bo ja mówię tylko na perspektywach tych jednostek na wyspie, której ja byłem. Może są inne, gdzie na przykład, nie wiem, pan X wie lepiej od pana Z, czy starszym stopniem. Ale to sami musicie się zastanowić, czy jest to warte swoich nerwów, miłości, nie wiem, co przechodzić, jakie sytuacje, rozczarowań, czy czegoś innego. Kiedyś powiedziałem, że ci, którzy do wojska, na, do wyspy chcą się dołączyć, nie się głupio go zastanawiał, czy mają wykształcenie, czy nie. Jak to wygląda? Tak mało, że dopowiadam to, co na samym początku nie powiedziałem. W pierwszym odcinku. Że decyzja należy do was. Tak naprawdę. Decyzja należy do was, jak te życie chcecie spełnić. Czy za kasą, czy za niby przygodą, czy dla dziewczyn.
I innych sytuacji jest naprawdę tak dużo, że nie da się w piętnastominutowym odcinku określić wam. Dlatego zapraszam was na live'a, który odbędzie się w piątek. Tam na pewno pogadamy. Jak zawsze. Na live'ach gadamy weekendowych. Tam na pewno na dużo pytań was odpowiem. Bardziej precyzowanie nie jest sprecyzowane. Bo z tej wyspy trzeba zrobić rodzinę. Więc tym słodkim akcentem zakończam dzisiejszy odcinek, taki niszmasz. Zapraszam do subskrybacji, powiększania zasięgu, bo mnie był zawsze włączycie krzyżyczek. Zapraszam na D C. Dziękuję wam za wysłuchanie mnie. Do zobaczenia. Hej, trzymajcie się.